Dzień dobry, dzisiaj będziemy robić filmik o Minecraft. Będziemy, nazywam się Damian i będziemy też budować domek dla nich i będą też źli ich atoki, atakywać. Atakować. Najpierw sobie zbudujemy z jakichś klocków. No, na przykład z drewna zbudujemy sobie hop. I patrzcie, to się tak przyłącza. Można kupić w Mega Expert albo... Dobra, zaczynamy się do budowania. Może zbudujemy z byle jakich klocków. Ale drzwi też mam, T N T też. No, mam tu jeszcze czarnego szkie... szkieleta. To jest taka wioska, ale to są... To jest wioska po prostu. Ale ten ludzik, ten ludzik mi się najbardziej podoba ze wszystkich. Więc także on sobie będzie się opalał jakby tak z nogami. A my tu sobie będziemy budować. Dobra, jakoś tak, tak. Każdy jeden blok to jedna łapka do góry. A z wody to nie będziemy budować, tak. Dobra, myślę, że taki mały domek. Teraz szukamy tu drzwi. No potrzebujemy. Ale przepraszam was, że tak jakoś was tak... Ja to wam trochę przesunę. Przepraszam was, że tak y, hałas. No bo, no bo moi rodzice tam sprzątają z moim bratem, który się nazywa Patryk. Mm, źle położone, ale drzwi dalej nie znalazłem. Jest, T N T znalazłem. Ale drzwi to dalej nie. Pokażę wam T N T. Ale ono jest mega fajne, mi się podoba, ma taki fajny T N T, jest takie T N T. <laughs> Boże, mnie do domku nie no. Albo może pułapka. Dobra. <laughs> Mam szybę, ale to nie z Minecraftu, tylko z hmm, czegoś innego. Jakaś, nie wiem. Mm, no nie wiem, czy będziemy mieli, ale je miałem na pewno. Ojejku, co to ma może być? Dobra, zaraz skończymy. Musimy jakoś tak. Oczywiście. I tu będzie miejsce na drzwi, jak tylko je znajdę. Jak tylko je znajdę. Tylko je znajdę. Mm, z takich klocków to trzy kratki do góry, inaczej ludziki się nie zmieszczą. Ja mam drzwi, mam drzwi. Mam. Patrzcie, jak, jak macie drzwi, to nie, takie drzwi, to tam, o, takie cośki, takie czarne, to patrzcie, musicie przyłączyć tych, te cośki do cośków i to są takie odpowiednie drzwi. Tylko muszę zrobić tak. No i teraz to zrobię dobrze. Teraz muszę to obrócić. Jest. Wkładamy te drzwi i robimy jeden, dwa, trzy. No to jest trzy kratki do góry. What? Naprawdę? Nie. Prawda? Aha, no bo to musi być takie jakby cztery takie. Nie no, nie zmieszczą się ludziki. O, dynię może. Ale słabo, nie. Ale <laughs> melon damy do środka. Ale tak naprawdę to z tego się buduje wioskę. Ja zawsze robię takie, takie szpary. Dobra, możemy robić dach. Albo nie. Nie wiem, czy będzie dach. Dobra. Jest dzień. Najpierw to na niby jest taka wieża, ale i tu na razie pilnuje złosa, złosadzik. Patrzcie. O tak on wygląda. On ma kuszę, ale zrobiłem łuk, bo nie miałem kuszy. Hmm.
Przychodzi jeden uzbrojony chłopiec. Poczekajcie za... Tylko bez miecza. Ukrywa się przed tym domkiem. Mm-mm, I przychodzi do walki. E. Przychodzi kolejny gostek bez uzbrojenia. Mm. E. No, idą. Idzie ludzik do domku. Otwierają się drzwi. Wchodzi sobie do domku. Zamyka drzwi. I zaraz wam pokażę. Tak wygląda w środku domek. Mam tyle tych klocków. Normalnie. Patrzcie, można takie coś zbudować, nawet takie coś i takie coś. Dobra. Przychodzi kolejny bał, ale taki dziwny, bo otwiera drzwi i przychodzi do tego domku. Jest noc, potwory przychodzą. Mm. On sobie ustawił na ławce. Przychodzi zombie. Przychodzi więcej potworów. Idzie uzbrojony. Uzbrojona. Ma nawet miecz. Rozwala szkieleta teraz. A potem przychodzi ten i wali. O, teraz tego.
Mm-mm. Po walczeniu się zmęczyła, zobaczyła jakiś domek. Weszła do tej chaty. Najpierw sobie ściągnęła z ekwipunku uzbrojenie. Dobra, nie będzie ściągała. Dobra, wchodzi do tego domku. Zamyka drzwi. Mm-mm. Nagle się skądś pojawiła woda. Wyobraźcie, że tu dookoła jest woda i taka duża i tu są rekiny. Ale w Minecrafcie nie ma rekinów. Się otwierają drzwi. Prze- chcą przejść, bo widzą, że to blisko. U, u, umierają wszyscy. To do widzenia, nie przegapcie kolejnego filmu z Ciukcią. Tupła! Pa, pa, jestem głupi. Pa, mam trochę szyję skręconą. Także do widzenia, na